Zastanówmy się, w jakich sytuacjach na drodze może pojawić się lęk. Jakie sytuacje najczęściej zgłaszają osoby, które taki lęk doświadczają, bo to mogą być różne manewry i postaramy się tutaj wspólnie z Adamem omówić jakby skąd ten lęk się może przy takich sytuacjach brać. No więc zacznijmy sobie na przykład od mijania się z dużymi samochodami, z ciężarówkami, z autobusami. Co tu może powodować lęk u osób, które go doświadczają?
Wiesz co, na pewno gabaryt samochodu, z którym się mijamy.
Mhm.
I moment, w którym jakby już dochodzi do dojechania do tego pojazdu i on nas przytłacza. Nie dość, że siedzimy w samochodzie zamkniętym, jest to puszka, jest to nasza niby strefa komfortu, bo czujemy się w nim w miarę bezpiecznie, tak? Bo, bo nikt nas tutaj nie, nie może dotknąć, ale mijając się z tak dużym samochodem, tracimy tą kontrolę odległości, tak? Nie mamy odleg- nie czujemy odległości pomiędzy nami a dużym pojazdem, zwłaszcza że on jest wysoki i długi.
Mhm.